O, koło fortuny jest. Dobra. E, czy chcesz się przywitać?
Czy ja chcę się przywitać?
Albo przedstawić?
Czy ja chcę się przedstawić?
No.
Nie, bo ja będę incognito.
Będziesz incognito?
Tak.
Dobra, no to jesteś po prostu randomem teraz w tym momencie.
To mnie zabolało.
<laughs> No, no sorry, no tak, tak, prawda boli.
O. No.
<laughs> Jakiś randomowy widz kanału po prostu, co?
Czekaj, co? Co? Halo? Ja nie halo.
Halo? Kto to powiedział? Co? Co to było? Kręcę kołem fortuny. I mam... Ty! sto dwadzieścia star coins. O, ej, skończył się ten.
No tego będziesz biedna.
Skończył się event. O mój Boże, ile rzeczy się stało. Skończył się event na moviestarplanet. <laughs>
Ja go nawet nie robiłam. Bo...
A ja tak, i nie mam zwierzaczka z eventu. Ktoś mi wysłał zaproszenie do grona znajomych i nie wiem, kto to.
Fan. Coś.
Ej, naprawdę nie wiem, kto to. Dobra.
Jakiś fan, mówię ci.
Ale ma V I P i dwudziesty szósty level i jest online! Boże, dobra, stresują mnie ludzie. Co tu się dzieje? Mm, outfit na Barbie mam piękny. Oczywiście.
No, na Barbie nawet nie poszliśmy.
No właśnie. Dzisiaj y, mieliśmy iść i co? I nic. Ale trudno. Dobra.
Mm.
Zmieniam, zmieniam outfit. Ona ma booster, ja dam jej lajka. Znaczy autograf. <laughs> Daję lajka, daję łapkę w górę. Dobra. Pora się ubrać. A może mam jakiś look fajny, w który się ubiorę zamiast... O! Ty! Też mi, też mi oddali, też mi... O Boże. O Boże, co to jest? A, a w sumie bez uszu jest okej. Co ja ćpię, to co ćpię. Co się robi na moviestarplanet jeszcze na filmikach z moviestarplanet?
Przeważnie były to kanały komentary, no i wiesz, one tam gadały jakieś dramy.
<laughs> Ja nie wiem, co się dzieje na moviestarplanet.
Um,
I co teraz?
ja, te, ja też nie wiem, bo robię jakiś dziwny challenge i nie wiem, gdzie mam iść.
E, idź w stronę słońca.
Wiedziałam, że to powiesz.
Nie wiem, czytasz mi w myślach?
No,
Albo kłamiesz.
nie śmiałabym.
Ty, mam taką animację, która mi pasuje do tej, do koszuleczki. Bo mam... Koszuleczka, Boże, nie. Koszulkę taką z tą twarzą taką zakrwawioną. I mam animację, w której otwiera mi się brzuch i wystaje dosłownie ta sama twarz. Znaczy bardzo podobna, w sensie ten, ta mordka taka z tego. To jest crazy, to mi się podoba. Dobra, dalej szukam ministranta. <laughs> Boże, jak to było? Coś z byciem gotowym jakoś.
No, gotowym duchowo.
Nie. Tak, gotowym duchowo. <laughs> Dobra. O mój Boże.
Biedne dzieci.
Jestem gotów. Dobra, co jeszcze się robi na moviestarplanet? Mam psa. Nie wiem.
Możesz poszpiegować ludzi.
Dobra. Idę być głupkiem na moviestarplanet. Idę do skateparku, bo mam cool look. I muszę być cool. A skatepark jest dla cool ludzi. Ja i mój pies nasram im pod to, jak to się nazywa? Ten, do, do koszykówki.
Podleci?
Nie wiem. Nie wiem, dlaczego mam...
To ci nie pomogę.
Ej, jakiś gościu mnie zaprosił. Jakaś las... Lanka X? O.
Ale nie macie skrzynki, to nie walczę z wami. Nie opłaca mi się.
Okej. Piszę.
Jestem tylko bandytą.
Uwaga. Będę dokuczać ludziom.
Mm-mm.
Czekaj. Nie, odchodź.
Hmm. Nie opłaca mi się tego zbierać.
Nie opłaca ci się tego zbierać.
Tak, to, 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 tak, to tak, to patrzmy. Co ja mogę porobić? O, mogłabym zasendować Ajakę, jakbym zabi- jeszcze zabiła tego, bo mam wystarczająco tego, czyli najbardziej upierdliwego gówna, jakiego mogłam ten. To na pewno sobie zrobię, dobra. Może być jeszcze problem z samurajami.
O nie! Nie! Ukradło mi hajs! Nie zdążyłam. Lanka X, już się nie lubimy. Dobra.
Jakbyś nie była lamusem i nie oddała tego hajsku, to...
Nie, ja ją wyrzucam ze znajomych. <laughs>
A masz znajomych w ogóle?
No bo to jest ta, co mnie zaprosiła i napisałam elo, a ona mi nie odpisała i teraz co? Nie odpisała mi chyba. Mam nadzieję, że mi nie odpisała, bo jak mi odpisała, to jest trochę przypał. Nie odpisała mi nawet. Dobra, niech spadają.
To ją, to ją, to ją usuń.
Co to jest za... Co? O.
Kurwa. Ty samuraju.
Usunęłam ją już, tak jakby... Walę ją. A może nie, nie może pisać, bo nie ma tyle lat, żeby pisać i co teraz? I usunęłam jakieś biedne dziecko biedne, które ma czwarty level.
O mój Boże, mogę być emo.
A nie miało być, a nie miało jakiegoś wyższego i V I P-a?
Nie, ta Lanka X miała czwarty level dosłownie i starterowe ciuchy. Więc albo to jakiś multik, albo ktoś dopiero zaczynający. Wątpię, że ktoś w ogóle w tym, kurczę, w sensie, że dopiero teraz znajduje M S P na przykład, chyba że ma, nie wiem, dziesięć lat. Wiesz.
Są tacy ludzie, uwierz mi.
No w Transformice czasem ludzie grają tak. To jest szalone. Kurczę, masakra jakaś. Ale to będzie nudny odcinek. Ja zapominam, że ja nagrywam. <laughs>
E, no bo wiesz, no bo ja, ja myślę, że M S P content to mi się zawsze kojarzył, wiesz, z tymi kanałami komentarzy, co objaśniały dramę, albo nowe pakiety, albo nowe motywy i wiesz, o co mam, nie?
No. Bo nikt nie ogląda M S P takiego ten, tak jakby... Chyba że jeszcze było, że na przykład ktoś jakiś popularny ten otwiera na przykład prezenty i tak dalej.
O mój Boże, tak.
No.
Albo zaczy-, zaczynamy nową serię, nowe konto.
No. Typowo.
I ktoś nie wie, nie wie, jak na przykład coś kupić, albo ubrać, albo wiesz,
No, rozumiem.
jakby takie nowe.
No to... Nie wiem. Zrobię idealną poradę. O, zrobię, przepraszam, zrobię review nowego motywu, bo jest chyba nowy motyw, który jest dzisiaj, dzisiaj jest poniedziałek. To od czwartku był nowy motyw.
No.
Dobra, zobaczymy. Ta koszulka takie siedem na dziesięć, taka średnia jest. To nie podoba mi się za bardzo, ale pewnie ktoś w tym to lubi i jest słabe, ale, ale okej. Okay. To jest brzydkie. To jest brzydkie. To jest takie brzydkie. <laughs>
To jest takie brzydkie.
I love Surfer Boys. O, dodaj to do listy życzeń. <laughs> Nie, no. Nie wiem, ej, brzydka jest ta koszulka też. Takie mam wrażenie, że właśnie te wszystkie koszulki są takie same. Wszystko jest takie same już. Te włosy są nawet ładne. Co tu jeszcze jest ciekawego? Te spodnie są takie nawet okej. Znaczy nie, nie podobają mi się, ale może komuś się podobają. Dosłownie tego jest milion takich rzeczy. Co to jeszcze jest? Okulary, lenonki.
A gdzie? Lenonki.
A tu już jest następny motyw.
Ale lenonków było dużo.
No. I takie na czoło i ten... O, te, te, te są ładne. Co to jest? To jest brzydkie, takie... Uuu, a to jest za diamenty, akurat nawet spoko, że za diamenty. Jezu, jest nowa kolekcja za dużo hajsu, za trzydzieści pięć tysięcy, jakiś Quicksilver.
Oni tak rzadko robią.
Ja pieprz, czego oni nie wymyślą?
No ale wiesz, zrobili teraz droższego V I P-a, chociaż jest więcej teraz diamentów i pieniędzy tam.
Nie wiem. Czekaj, co tu pisze Sugar? Co?
Sugar Daddy?
Sugar Daddy? Właśnie. Co to jest?
Kinda suspicious.
Co to? Co to? Sugar Daddy, pokaż mi się. A mam to przecież. Powdered sugar, aha. Cukier puder. Elo. Flashy moves. O Boże. O Boże. Ej, to jest słodkie. Jest tyle takich sukienek, oni są tak nieoryginalni. Hejtuję moviestarplanet. Do, do, do... To jest w ogóle Hello Dolly. O nie, The Dolly? <laughs> O nie. Ej, ale to jest na Barbie. To jest typowo motyw na Barbie. Cały różowy i w ogóle.
Mm, chcieli zarobić.
Na pewno chcieli zarobić. Boarding school darling. Mommy's pearls. Sipping in the shade. No, te włosy typowo są na pewno. To one wyglądają jak te starterowe włosy chyba, takie ten. Może krew mi z nosa dalej leci. Usunę to. Chwila. Co tu jeszcze jest? No te rzeczy są lamusierskie. A są w męskich rzeczach coś fajne? Czy... Wow. Polski język? Nie wiem, co to. Co? I love surfers. Aha, a tu jest... Aha, a I love surfer girls. A co jeśli na przykład ja chcę I love surfer boys? Co jeśli ktoś jest gejem?
Bro. No, a miałaś już taką koszulkę.
I love my boyfriend. Tak. Mam taką. Ale nie mam surfer boys.
Ale mówiłaś, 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 I love Surfer Boys była koszulka.
No, Surfer Boys, ale to była damska. Teraz przeglądam męskie, jest tylko I love surfer girls.
A nie może kupić damskiej?
Nie wiem. Ja nie wiem, czy będzie ładnie wyglądać na męskim modelu, wiesz, o co chodzi. Dyskryminacja! To jest to na brzuch? Tak, to jest to na brzuch.
Uff. O, tego mam być.
Ale mam ośmiornicę. Wow, be the star. Ale buty kozackie. Aha, a dla faceta jest tylko jeden kolczyk na ucho kwiatkowy. Bo co, bo dwa to już pedał, tak? Dobra. I dosłownie mam te same włosy, co jest na sobie? O Boże. A Harry Style! To jest trochę chyba referencja do takiego jednego gościa. Nazywa się Harry Potter.
Ej, wiesz co mogę zrobić? Mogę zrobi- zrobić cosplay Lance'a z Voltrona. Ej, czemu widać mu przez koszulkę cycki i sześciopak? <laughs> Co jest?
To już nie jest gra dla dzieci.
Nie, no właśnie. Właśnie tutaj ludzie w bieliźnie. Nie wiadomo co, co to w ogóle ma być. Boże. Mój content spada na psy po czterech, trzech filmikach. Mordo. Tired. To ja jestem tired.
Posłuchaj, to nie mój kanał, nie?
No właśnie.
Jakby twoja wina.
No, no moja wina, bo nie nagrywam przez dziesięć miesięcy, dziewięć miesięcy. I potem jest. A little shy, o to jest słodkie, urocze, uwubaka.
Ja, ja bym, ja bym nagrywała odcinki z Alicji Online. O, tak.
Szkoda, że mi nie działa.
Mi też, bro. Mi też.
No właśnie. Alicja Online, otwórzcie się na nas. Zarobimy na was miliony. Nie mam nawet jak zarabiać miliony z YouTube'a. Ale jakoś się to wykołuje, jakoś się, coś się zrobi. To się ogarnie jeszcze. Zakupy, miasto filmów. Co, co jeszcze mogę zrobić na moviestarplanet? No kurde. Zwierzaki. Nic nie mogę zrobić z zwierzakami. Przyjaciele. Nie będę nawet skamować moich dzieci. Nie wiem, co mam zrobić.
Może prankuj, że szukasz darmowego V I P-a i będą pisać ci, że mogą ci kupić i ty będziesz dawać złe hasło.
Mhm. Wątpię, że już ktoś, że ktoś dalej skamuje na V I P-a.
Eee, za moich czasów to, to dzieci się dawały nawet skamować na to.
Hmm.
Ja też chciałam.
No. <laughs> To się chciałaś skamować?
Nie, ja, ja, ja.
To się dawałaś skamować?
No dawa, dawać za bardzo nie, ale no chciałam V I P-a, żeby ktoś mi kupił.
Mordo. Przynosisz mi wstyd. Ale mówię to z miłością.
No, no nie, no.
Boże, czemu mi się włączyło? Usłyszeli V I P i mi włączyli Become V I P. Gotycki chill. Aha, spoko. Gotycki chill to gotycki chill. Ja nie wiem, co mam robić nawet w tej grze. <laughs> Ja bym włączyła inną grę. Chyba lepiej zacząć grać w Minecrafta.
Serio? Myślę, że tak.
No to włączam Minecrafta, ale moviestarplanet.